Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu, a dzisiaj sobie zagramy Five Nights at Freddy 2. Tak, będziecie mieć tam co jakiś czas nagrane jakiegoś horrorka. Chcę po prostu tylko zobaczyć, czy ta gra na serio jest taka straszna, jaka na serio się wydaje. Jest ona straszna, bo widziałem u innych użytkowników, no i chcę po prostu zobaczyć, jak się w nią po prostu gra. Próbowałem parę razy przejść noc. No i tutaj właśnie użyłem sobie cheata, że mamy od razu szóstą noc, tak jedziemy od razu szóstą noc. Żeby mieć tego cheata, trzeba kliknąć CD i klawisz 1. To się wtedy uaktualnia szósta noc. No i jak widzicie, no tu mam noc drugą, więc praktycznie przeszedłem pierwszą noc, drugiej nie przeszedłem. No ale jedziemy z szóstą nocą. No i zobaczymy. Jest ta gra na serio straszna. Chcę po prostu zobaczyć, nie? Teraz zobaczymy, dobra. Okej, widzimy się już w grze. Tu mamy różne światło. Tutaj nam dzwoni ktoś, ale my sobie go zmutujemy. Tu mamy światła, no nie mamy drzwi tak jak w jedynce. Tu możemy się przykrywać maską, nie? No i sobie zobaczymy. Tu oczywiście mamy tutaj tą pozytywkę nakręcać. I powiem wam, że mnie to już tak z początku na serio przyszedłem pierwszą noc i mnie już to naprawdę straszyło normalnie. I kurde, już mam na serio lęki. O nie, coś tu jakieś dziwne dźwięki na razie są. Tutaj są blisko jakieś potworki. Kurde, nie wiem co tutaj. Wiem, że mamy tutaj nakręcać tą pozytywkę, nie? Tutaj mamy już na blisko są jakieś potworki. Kurde, normalnie powiem wam, że się obawiam, nie? Się tak naprawdę jestem w takim lekkim, dobrym humorze, bo naprawdę muszę się jakoś tutaj śmiać praktycznie z tego, żeby mnie to tak na serio nie przestraszyło. No oj, tutaj słyszę jakiegoś tutaj kolesia. Jest tutaj ktoś? Słychać jakieś szklanki, nie wiem co to było teraz. Kurde, nie umiem użyć latarki. Kurde, trochę może przesadziłem, że od razu szóstą noc przechodzę. Na serio nie dam rady, kurde, i... Pierwszą noc przeszedłem. Drugiej nawet nie przechodziłem, bo... Oj, ktoś tutaj jest. Ktoś wchodzi do, kurde, do wentylacji. Ktoś wchodzi do wentylacji. Tu nie. A, tu, kurde, to jest. Matko jedyno. Kurde, muszę się przykryć. Ja pierniczę, normalnie nie. Ta gra mnie przeraża. Kurde, pozytywka. A! O kurde. Co to było? Ej, krzesło złamałem. O karwasz twarz. Kurde, ej, czy wy to widzicie? <laughs> Kurde, co to jest? Ja nie mogę, co to było? Czemu tak to szybko mnie zaskoczyło? Ja nie mogę. Kurde, no i muszę kupić nowe krzesło. Nie, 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 nie. Dobra, widzicie, tak mnie gra przestraszyła, że krzesło złamałem. Ja pierniczę, co to było?
Co ja teraz robię? Co to za sytuacja? No to jest coś niesamowitego. Krzesło kupione miesiąc temu, już jest połamane. No nic, no. Także i chyba umieszczę ten filmik na YouTube, no bo to nie ma co, kurczę, ale <laughs> faila miałem niezłego, nie? Dobra, na razie, trzymajcie się.